Cześć, z tej strony pudi ninja i witajcie w pierwszej paczkowej sobocie na kanale. Dokładnie tak, od teraz wszystkie paczki będziemy otwierać co tydzień w sobotę, żeby nie było takiego natłoku i żeby nie było aż tak dużo tych odcinków. W dzisiejszym odcinku aż cztery przesyłeczki od Jakubix Gaming, od Techno, od Kuby Czarnego Władcy i od Aleksandra. Zaczynamy. Na sam początek paczuszka od Jakuba, Jakubix Gaming pod takim nickiem na YouTubie się ukrywa. I to cała zawartość, więc widzę tu jakiś list i fanart oraz klocki. Standardowo zaczniemy sobie od przeczytania listu. Hej Pudi, jestem Jakub, mam jedenaście lat i oglądam Cię dosyć długo. Przysyłam Ci paczkę, która jest skromna. Wbijaj na mój kanał Jakubix Gaming. W paczce znajdziesz dwie minifigurki Kaja i Jet Jacka, bronie Lego, jedzenie Lego, bonus Lego, jetpack jest bonusem, ok. I fanart. Pozdrawiam, ok, bardzo dziękuję Ci za tą paczuchę. Może przyjrzyjmy się teraz fanartowi, a następnie weźmiemy się za klocki. Jest to moje logo, ładne. I trzecia i ostatnia rzecz w tej paczce to klocuchy, tak jak napisał. Mamy tutaj Jet Jacka, tak jak informował, jest minifigurka Kaja z jetpackiem, całkiem spoczko Kai z sezonu dziewiątego i akcesoria. A wśród nich jakieś jedzenie, arbuz, banan, tutaj jajko, trochę shurikenów, sztylety, miecze i jest nawet zwój zakazanego Spinjitzu. Przejdźmy do podsumowania paczki od Kuby. A więc w paczce od Kuby, który na YouTubie skrywa się pod nickiem Jakubix Gaming. Swoją drogą link do jego kanału znajdziecie w opisie, jak i w karcie. Otrzymaliśmy list, fanart i trochę klocków razem z dwoma minifigurkami. Bardzo dziękuję Ci za tą paczuchę. Lecimy do kolejnej. Druga paczka, którą sobie dzisiaj otworzymy, nadjechała od Franka, Techno YouTube trzysta sześćdziesiąt. Podejrzewam, że jest to jego kanał. A teraz już bez zbędnego przedłużania otwieramy. O, bardzo sprawnie poszło. Pudi is the best. Okej, <laughs> bardzo dziękuję. A teraz rzucimy sobie okiem, co tam w środku jest. Tu chyba ponownie będę musiał użyć noża, chociaż czy ja wiem. Wysypmy to. Proszę bardzo. Tu jest cała zawartość paczki. Otwórz najpierw. O, to to otworzymy na początku, a resztą zajmiemy się później. Tu coś jest zaklejone, ale to się do tego szybko dobierzemy. Pi, pi, pi. Czyżby to był oficjalny do mnie list? Oczywiście, że tak. Witaj Pudi, mój pseudonim to Techno YouTube i jestem twoim fanem, oglądam cię od niedawna. Mam nadzieję, że paczka ci się spodoba. W paczce znajdziesz mini zestaw z instrukcją, minifigurkę, paczkę kart, fanart, niezbędnik i list, który właśnie czytasz. To moja pierwsza paczka, prawdopodobnie ostatnia. Okej, większość osób e, decyduje się na taki ruch, że wysyłają po prostu jedną e, paczuszkę. E, P S, czy mógłbym cię prosić o wysłanie do mnie autografu? Nie ma najmniejszego problemu. Dobra, e, list możemy odłożyć. Mnie najbardziej interesuje ten niezbędnik. Jestem ciekaw, co tam jest. Poświęcił nawet jedną swoją minifigurkę, zabijając ją, e, żeby mieć tą główkę.
Ha, tu są instrukcje dotyczące budowania z klocków Lego. Yy, dość podstawowe, myślę, no ale w porządku. Chce ktoś ten niezbędnik? Myślę, że może się przydać dla początkujących yy, fanów yy, i osób, które budują z klocków Lego. Zane. O, będzie figurka Zane'a, naszego lekko upośledzonego robota czasami. Jest tu chyba zmieszane kilka strojów. Ziu. A jednak nie. Ziu. No, teraz jest w porządku. I to jest nasz Zane. Jak widzicie, mamy tutaj połączenie stroju Z X ze strojem z Lego Ninjago Movie. Dzięki. Tu jeszcze jakaś kartka. Mam wrażenie, że będzie to fanart. Tak jak myślałem. I jest to ponownie moje logo. Dzięki. Dron Lego. Jest instrukcja. Miejmy nadzieję, że się odczytam z niej. A, dobrze, ładnie jest narysowana. Ej, bardzo fajniusi ten dron, mi się podoba i jest nawet pilot, żebyśmy mogli sobie nim sterować. Dzięki. Dronuś pierwsza klasa, teraz będę mógł podglądać ludzi jakichś tam na ulicy. I ostatnią rzecz w tej paczus... paczuszce, tak. I ostatnia już rzecz w tej paczuszce to karty. O, jest ten stary dziad policjant. Ej, w ogóle lubicie karty z Ninjago? Komisarz Byczy Róg. Winni... Okej. Tu mamy jeszcze kartę puzzle. O, ultra pojedynek cyfrowy Kai. Piu, piu. Trochę jak Minecraft, bo mamy takie kwadratowe tu piksele, jak zresztą było też w dwunastym sezonie. No i kolejna karta ta do planszy. Lecimy dronem na podsumowanie. Piu! Podsumowując, w paczce od Techno YouTube otrzymaliśmy list, fanart drona, Zejna, karty i niezbędnik. Bardzo dziękuję Ci za tą paczuchę. A teraz paczuszka numer trzy od Kuby. Paczka numer trzy od Kuby, Czarnego Władcy. Siup! Oj, oj, o Jezu. Ach, myślałem, że pociąłem tło. Mamy tu siedem kopert i wszystkie są ponumerowane, w jakiej kolejności mamy je otwierać, więc yy, tak też postąpimy. Och, i list. Cześć Pudi, to moja pierwsza paczka i mam na imię Kuba. Mam również kanał na YouTube i nazywam się tam Czarny Władca. W paczce znajdziesz dużo rzeczy, ale nie powiem jakich. Pozdrawiam, Kuba. P S wyślesz autograf? Oczywiście, że tak. No to teraz wlatuje numerek dwa. Co to jest? To jest jakaś pianka? Gąbka? Co to jest? <laughs> Nie mam absolutnie pojęcia, boję się to otwierać. Wyglądem przypomina plastelina, ale nie zachowuje się jak plastelina. A może nie powinienem tego otwierać? No nie wiem, no, no w sumie to jak plastelina. Numerek trzy.
O, patrzcie, LegoTube karty, seria druga i tutaj seria pierwsza, Limited Edition. I tu chyba będzie jedna karta, w sensie jest to takie cienkie i tak mi się wydaje. A nie, jest więcej. J K, Maciek i Klocki, Lloyd Malina i pudi ninja, w porządku. To otwórzmy teraz te dwie wielkie zielone saszeteczki. I tu są kolejne karty. To od razu też tę drugą. Okej, jakoś to się otwiera i mamy tu kolejne karty. Teraz sobie zobaczymy, jak one wyglądają i kogo tam trafiliśmy. Czarny Władca od gier Lego i recenzji, Klockozaur pożera klocki, Chomiczek Lego dużo animacji, e, Garmadon YouTube, Mount Brick ma dużo challenge, e, Bam Lego ma super fajne filmy, oj Bam, ale pamiętam Bana, on już chyba nie nagrywa. Brodaty Geek i Goldie ten od Ninjago. W porządku, całkiem niezłe karty, lecimy do saszetki numer cztery. A raczej nie saszetki, lecz koperty. No, ale to prawie to samo. I mamy tu instrukcję do zestawu od Goody. Prawie jak Pudi. E, Okej, zobaczmy jak te instrukcje od Chińczyków, znaczy no nie, nie, dobra, to nie są Chińczyki, okej. Ale podrobili logo, jakie chamy. Pff, pff. Nie no, jestem ciekaw, jakiej jakości są te klocuchy. Niemniej jednak, e, nie no, ładnie ta instrukcja wygląda, czytelnie. Numerek pięć. Śniadanie? A nie. Jakieś kulki. Cóż to za dziwny pingwin? No nie wiem. Wow, patrzcie, mamy Mario w środku. O, <laughs> jaki fajny. I tu jeszcze jest ten kwiatuszek. No, fajniusio, dzięki. sześć. Funpack pudi ninja. No, no nie wiem, czego się po tym spodziewać. Ach, kolejne zielone koperty. <laughs> O, jest figurka. Chyba ze mną. Karta limitowana. No w porządku, otwórzmy sobie tą kartę najpierw i potem przyjrzymy się tej minifigurce, która została zamknięta w tym jakże śmiesznym pomarańczowym jajku. Ła! Muszę jechać do szpitala. Pokułem się tymi, tymi no. Gdzie <laughs> jest ta karta? O, jest, dobra. Limitowana karta pudi ninja. Dziękuwa. Zobaczmy tą figurkę, bo ona mnie najbardziej interesuje. Pim, pam, pom. I to jestem ja, nawet w okularach. <laughs> Fajnie. Plus jakaś karteczka tajemnicza. Przeczytajmy, co na niej pisze. Podejrzewam, że będzie po prostu pisało pudi ninja w zwykłym stroju. No, dobra. I ostatnia koperta, która była w tej paczuszce od Kuby, czyli numerek siedem. Autograf. Czarny Władca. Okej, i nic więcej już tutaj nie ma. Podsumowanie. A więc w paczce od Kuby Czarnego Władcy otrzymaliśmy instrukcję do zestawu od firmy Goody, podrobione logo, <laughs> list, Mario i tego kwiatuszka, dodatkowo jest ten pingwinek, moja minifigurka, te dziwne plastelinowe cosie, plus karty z LegoTuba. Bardzo dziękuję Ci za tą paczuchę i już lecimy teraz do ostatniej w tym odcinku od Aleksandra.
I ostatnio już w dzisiejszym odcinku paczuszka od Aleksandra. Mała, ale wypchana po brzegi. O, łatwiutko się tu otwiera, bez większych problemów. I bardzo dużo klocków. Ale tu chyba będziemy mieli list, więc sobie go przeczytamy najpierw, dokładnie tak. O, tam coś jeszcze jest. Instrukcja, dobra, to sobie zostawimy na potem. Cześć Pudi, mam Ci wiele do powiedzenia. Subskrybuję Twój kanał od jego powstania, jestem wielkim fanem. W paczce znajdują się dużo klocków, akcesoria do figurek LEGO, instrukcja do małego zestawu, mała figurka Ciebie, mały zestawik autorski ode mnie. Mam swój kanał na YouTube o nazwie Aleksander Harwas. Mam nadzieję, że pokażesz, jak wbijasz na mój kanał, gdy będziesz odpakowywał moją paczkę. Na kanale nagrywałem, jak budować z klocków LEGO bronię, ale teraz przerzuciłem się na grę Tetris, więc nie przedłużam, rozpakowywuję dalej. Okej, na kanał stricte teraz nie wejdę, oczywiście po nagraniu to zobaczę, ale Wy również po nagraniu możecie tam wpaść. Link w karcie, jak i w opisie. No to wysypmy te klocuchy. Tu w pudełeczku jest też mały zestaw i tu kolejne jakieś, aha, twoja figurka i akcesoria. No i tu mamy klocki. No i co tutaj wśród tych klocuków się znajduje? Wow, patrzcie. Mamy torsik yy, Overlorda, bardzo fajnie, wraz z główką. To akurat mega. Jest też od yy, serii pirackiej. Tu widzimy bodajże Star Wars, jeżeli się nie mylę. E, są też nóżki z Chimy, tu kolejne jakieś nóżki. Tu jest ten torsik z Ninjago. O, żebym się nie pomylił, ale to są chyba Piraci z Karaibów i tu widzimy też torsik od Nii. Więc w sumie całkiem spoko, sporo elementów dla naszych minifigurek, tu też nawet jakieś z małymi nóżkami. Nóżki, jak widzicie, jest też parę e, główek, mniej lub bardziej ciekawych. E, są też jakieś zwykłe, standardowe klocuszki w postaci deseczek czy coś takiego, jakaś deskorolka, koła, nawet przeźroczysty element, no i creeper z Minecrafta. Bardzo dziękuję Ci za te elementy, zobaczmy sobie, co będzie w tych pudełeczkach. Razem z listem była instrukcja, podejrzewam, że do tego małego zestawu, dlatego też jego otworzymy i zbuduję go teraz, żebym mógł go Wam przedstawić. Um, w taki sposób. Ok, instrukcja była dość minimalistycznych rozmiarów, ale udało mi się to zbudować. Nie wiem, co to konkretnie ma przedstawiać, w każdym razie jest. Ja bym powiedział, że to taka wanna dla naszego creepera. Oczywiście e, cenzura musi być, bo, bo to ten demonetyzacja i te sprawy. I jeszcze to pudełeczko, w którym ma się znaleźć e, minifigurka przedstawiająca mnie oraz jakieś akcesoria. I jestem ja w stroju <laughs> Kola, bo jak żeby inaczej. Mamy też maskę ze Star Wars Boba Fetta, tu też jakaś żółta, o fajnie, że wleciała Chima. Są e, dwie pary włosów oraz z czwartego sezonu maseczka. Czas na podsumowanie. W paczce od Aleksandra otrzymaliśmy klocki, w tym całkiem sporo elementów do minifigurek, mnie, tego fajnego creepera z Minecrafta i dla niego wannę, <laughs> list, no i tyle. Bardzo dziękuję Ci za paczuchę, jak i zresztą autorom poprzednich paczuszek, które dzisiaj otwieraliśmy, a Wam, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia.